Ptysiowy świat, u panny Pudding jest od wielu lat. Zgadnijcie co, u panny Szterling jada się. No kto to wie, no kto to wie? Czy ktoś to wie?
Ja dobrze wiem, tam funty są i szilingowy krem.
Zgadnijcie co, co u markiza chrupie się. No kto to wie, no kto to wie? Czy ktoś to wie? Pan markiz ma owoców egzotycznych kosz bez dna. Zgadnijcie czym, czym u królowej raczą się.
Klejnoty tam podają w szarym sosie, mówię wam.
A my, a my
Orson i Olivia. Trzydziesty siódmy książę Sutherland.
Uszanowanie. Witam.
Ale ci bogaci są śmieszni. Ej, Teddy, Teddy, patrz tam, kto to jest?
Ta dama to Lady Plumerdale. Ma trzy zamki i je tylko słodycze.
To jest życie.
A ci to książę i księżna Sutherland. To jeden z najznakomitszych rodów w Anglii.
O, Ricky Zasmarkaniec to tak samo jest znakomity ród, a nawet bardziej.
Proszę pani, proszę pani. O. Proszę nie płakać, prze pani. Pani parasolka jest cała. O. O. Mm. Ale ona piękna.
A dała ci choć pensa? Co? Nic nie dostałeś?
Pogłaskała mnie po policzku, to wystarczy.
A gdyby ci dała dwa szylingi?
Oddałbym je bez wahania.
Złotego suwerena też?
Suwerena bym wziął. Ale razem z buziakiem.
Wybij to sobie z głowy. Śmierdzisz śledziami. Nie, nie zechcę cię.
A ci to kto? Co to za jedni?
Nie wypada pokazywać palcem, Barney, to są biedacy.
Biedacy? Okropność, więc oni naprawdę istnieją?
O! Na pomoc! Ratunku! O, wielkie nieba! To on, Reginaldzie, patrz!
O.
Ma pieprzyk na, na... to Abergani. O.
Z pewnością się mylisz. Mało to dzieci w Londynie ma pieprzyk w podobnym miejscu? To niczego nie dowodzi, kochanie.
To on, uwierz mi!
Orson! A...
Czy jaśnie panicz dobrze spał?
Co? A kto to?
Jaśnie panicz to panicz. Proszę, jaśnie paniczu.
O.
Pójdę powiedzieć księżnej pani, że jaśnie panicz się obudził.
Gdzie on mógł się podziać? Szukaj, piesku, szukaj.
Abergani! Och, mój promyczku szczęścia, mój słodki Abergani, moja orchideo, moje ty kochanie.
Mario, nie sądzisz, iż warto by wypytać to dziecko o pochodzenie?
Mój promyczku szczęścia, czy wiesz, kim ja jestem, kochanie?
Mhm, tą damą z parasolką.
Ha, ha. Czy znasz swoich rodziców, chłopcze?
Nie, nie, jestem sierotą, jak moi koledzy. Jak Ricky Zasmarkaniec, jak Buła, jak...
Czy twoi rodzice nie żyją?
Nie.
A jak to się stało, że jesteś sierotą?
Oddali mnie w zamian za piwo.
A, a skąd o tym wiesz?
Rodzice Pryszczatego też go oddali w zamian za piwo, więc pewnie ze mną było tak samo.
Sam widzisz, że on nic nie wie o swoim pochodzeniu. To on, Reginaldzie!
Już cię tu nie ma, niesnoto!
Chciałbyś odnaleźć swoich rodziców i być z nimi?
E, e, no, ale nie wiem, czy zgodzą się zwrócić piwo.
O, ja jestem twoją matką, ja nią jestem, twoją mamusią.
Więc to pani mnie oddała za piwo?
Mój Boże, jak on może tak myśleć? <laughs>
Niech pani nie płacze. Hmm. Jak nie za piwo, to za co?
Za nic cię nie oddaliśmy, mój skarbie. Ty zaginąłeś dziesięć lat temu, kiedy zatonął nasz statek. Jesteś Abergani, przyszły trzydziesty siódmy książę Sutherland.
A? A, Abergani? Oliwia będzie się ze mnie nabijać.
Popatrz, to ty, Abergani.
To nie ja, to jakiś bobas.
Och, czyż on nie jest słodki? O, to ty, jak byłeś jeszcze rozkosznym dzidziusiem. Lucy za chwilę się tobą zajmie.
Aber, Abergani Sutherland? Orson Sutherland? Mamo, mamo, mamusiu, Oliwio, Orsonie!
To spodenki Orsona. Orson! Orson!
<laughs> Fajnie wyglądam, co, Lucy?
Ach, naturalnie, jaśnie paniczu.
Orson! Orson! Orson!
Siup! A, juhu! Juhu! Ha! Ha! O!
O, Abergani, czyś ty postradał rozum? To bardzo niebezpieczne. Przyrzeknij mi, że to się nie powtórzy. Mój promyczek szczęścia.
Mhm. O. O. Mogę się tu bawić? Niech mnie kule biją!
Wasza wysokość winna by używać stosowniejszych przekleństw. Do Kroćset czy tam do kata.
Wasza wysokość.
To Bazylii, wasza wysokość.
Mhm. Dzień dobry, Bazylii.
Doskonale, wasza wysokość.
Fergus, co to jest ten promyczek szczęścia?
Wasza wysokość winna by raczej zapytać w ten sposób. Byłbyś łaskaw wyjaśnić mi znaczenie określenia promyczek szczęścia?
Fergus, byłbyś łaskaw wyjaśnić mi znaczenie określenia promyczek szczęścia?
Z przyjemnością, wasza wysokość. Otóż księżna pani pragnie przez nie wyrazić swoje nieopisane szczęście, ilekroć widzi waszą wysokość.
Ojej, do kroćce! Cieszę się, że jestem promyczkiem szczęścia mamusi.
O, promyczkiem szczęścia księżnej pani! Byłoby doprawdy stosowniej, gdyby wasza wysokość zwracał się do księżnej pani w formie pani.
Więc to nie jest moja mama?
O, ależ tak! Będąc jednakże księżną Sutherland, jest się najpierw panią, a potem matką.
Tam do kata!
Panie Fergus, panie Fergus, w oficynie są szczury!
Dalej! Już ja im dam popalić!
O, wasza wysokość! Byłoby stosowniej rzecz w takiej chwili należałoby wreszcie zrobić porządek z tymi gryzoniami!
Co?
O, wasza wysokość!
Teraz jak go już zjadły wygłodniałe szczury, ja przyjmuję stery. Nie zawiedziesz się na mnie, ale wpierw daj mi buziaka.
Zaraz dam ci po nosie.
Zakłaki tego szczura, dalej! No jazda!
Wasza wysokość! Mówi się łap go, nie zakłaki! Łap go, wasza wysokość!
Czy tak zachowywałby się Sutherland?
O, nie wiem, co powiedzieć.
A, łap go! Łap go, piesku!
O ile pamięć mnie nie myli, wasza wysokość również był figlarzem, kiedy był mały.
No cóż, jeśli to dziecko ma przywrócić księżnej szczęście, niechaj tu zostanie.
Dalej! Łap go!
O!
O, a.
Łapże tego gryzonia! Jazda! Za nim! O, jaha! Juhu! Dalej!
Wasza wysokość.
Pani, racz proszę spojrzeć, jakiego złapałem dla ciebie szczura.
Abergani, co za okropność!
O. Nie płacz pani, nie będę już więcej łapał szczurów.
Mój promyczek szczęścia.
No.
Cóż to jest, Abergani?
To są serdelki dla mojej drogiej Oliwii. Ona je uwielbia. Pójdę jej zanieść.
Słucham? Nawet o tym nie myśl. Każę jej to dostarczyć przez lokaja.
A, ale prze pani, ja...
Żadnych ale, Abergani. O, oto i hrabina Westmoreland i Lady Ashton z synami. Przedstawię cię twoim nowym przyjaciołom.
Miej baczenie, stary druhu. Musisz ugiąć nogi, stary druhu. Nie doszłoby do tego, gdybyś miał odrobinę pewniejszą dłoń, stary druhu.
Do tego też by nie doszło, gdybyś nie odsłaniał głowy, stary druhu.
To nie było zbyt uczciwe zagranie, stary druhu. O!
O, to doprawdy nadzwyczajne. W zaledwie kilka godzin Abergani wyzbył się większości swych złych manier, jakich nabrał w porcie. Wiedziałam, że krew Sutherlandów odezwie się w nim wcześniej czy później.
O!
Ten spryciarz Abergani wie, jak dostarczyć nam rozrywki.
Całkiem nieźle strzela. Nauczył nas, jak sobie urozmaicić zabawę w sztuczne ognie.
<laughs> To fakt.
Gdybyś była mnie uprzedziła o wizycie Alana i Henryka, pani, kazałbym posłać po Oliwię, Bułę i Tediego. Razem pokazalibyśmy im jeszcze lepszą zabawę.
Mm, ale pycha mucha nie siada. Dawno takich nie jadłam.
Od kogo je dostałaś?
Nie wiem. Znalazłam je w koszyku.
O, o, słyszałem, że w gazowni Beltama zginęła dwójka dzieciaków. Tam mógł być Orson. O!
Orson nie mógł zginąć, pryszczolu!
W dalszym ciągu nie mogę zasnąć, pani.
Kiedy wreszcie Oliwia będzie mogła z nami zamieszkać?
O, zobaczymy. Później.
<laughs> Daj mi spokój, Falstaff. <laughs> Przestań, Falstaff. Falstaff? O, Oliwia!
Co to ma znaczyć, Abergani?
Chciałem zobaczyć się z Oliwią.
Wracaj do łóżka. Jutro pomówię o tym z księżną.
To ubranie Orsona.
Tak, tak, dobry piesek.
Oliwio! Nie wyrzucaj moich ubrań! Jestem tutaj! Słyszysz? <laughs>
Falstaff, chyba już wszystko rozumiem. Sprowadzę tu Orsona.
Dziś w nocy Orson usiłował stąd uciec.
Czyżbyś mówił o Aberganim? Trzeba uczynić wszystko, aby ostatecznie zerwał ze swoją przeszłością.
Nie jestem pewien, moja droga, czy Orson jest naszym synem.
Och, Reginaldzie, proszę cię, Abergani jest naszym dzieckiem. Nie mów tak, zaklinam cię.
Uspokój się, Mario, proszę.
Zostaw mnie! Chcę się widzieć z Orsonem! Puść mnie, ty wstrętny karaganie! Chcę zobaczyć Orsona! Wiem, że tu jest!
Weź Aberganiego na stronę, a ja zajmę się tą małą.
Ależ moja droga, chyba nie...
Rób, co mówię.
Chcę zobaczyć Orsona! Nie możecie mi zabronić!
Och.
Chyba dostałaś wczoraj koszyczek z serdelkami.
Tak.
To Abergani, to znaczy Orson polecił ci je posłać. Nie chciał tego robić osobiście. Powiedział jednak, że będzie ci je dostarczał codziennie, jeżeli nie będziesz go tu nachodzić.
Nie chcę tych waszych głupich serdelków!
Och!
A w ogóle to wcale mi nie smakowały!
Pobawimy się znów w sztuczne ognie?
No.
<laughs>
Nie mam ochoty. Chcę zobaczyć moją Oliwię.
Oliwię? Oliwię Dalombi?
Czy to twoja narzeczona?
Chcę do niej wrócić.
Abergani? Przyjdź do mnie zaraz do biblioteki, proszę.
Nie miała ochoty nawet na serdelka. Mogę tu zostać z tobą?
Zmiataj!
Zaraz się pryszczatemu nieźle dostanie.
Oliwio!
Orson! Orson! Orson!
I po co tyś tutaj wracał, co? Teraz ja mieszkam z Oliwią!
Gdybym wiedział, pryszczaty, że powitasz mnie w ten sposób, założyłbym coś odpowiedniejszego.
<laughs>
Przestańcie!
Przestańcie! Dosyć, Orson!
Nie wiem, panienko Oliwio, co masz mi do zarzucenia, ale zapewniam cię, że jest mi przykro. Niewymownie przykro.
Mario, muszę wyznać ci prawdę. Orson nie jest naszym synem. Abergani zginął w pożarze na naszym statku. Gdy dotarłem na pokład, zanim statek zatonął, było już niestety za późno. Wolałem, byś wierzyła, że jednak przeżył, że uratowali go rybacy. Teraz myślę, że to nie było roztropne.
Och.
Zawsze cię kochałem i kocham. Wiem, co czujesz. Ja też przywiązałem się do Orsona. Pragnąłbym, żeby taki był nasz syn. Tak, bardzo bym tego pragnął.
Któregoś dnia tam pójdę, żeby się pożegnać. Księżna pięknie pachniała i nazywała mnie swoim promyczkiem szczęścia.
A co to takiego promyczek szczęścia?
No wiesz, Buła? Fergus, mogę cię prosić? Winieneś raczej zapytać w ten oto sposób. Orsonie, byłbyś tak łaskaw wyjaśnić mi znaczenie określenia promyczek szczęścia?
O, ale ma gadane. To normalne. To przecież promyczek szczęścia.
A gdzie jest książę?
Poszedł wyznać księżnej całą prawdę.
A co to za cała prawda?
Ale miałbym braciszka.
Ej, zdaje się, że zatęsknił do promyczka szczęścia.